Hugh Lofting. Podróże doktora Dolittle. Tłumaczenie na podstawie The Voyages of dr Dolittle wydawnictwa Frederick A. Stokes Company z 1922 roku Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Część pierwsza. Rozdział pierwszy. Syn szewca Nazywam się Tommy Stubbins. jestem synem Jacoba Stubbinsa, szewca z Padelby. Miałem wtedy dziewięć i pół roku. W tamtych czasach Padelby było niewielkim miasteczkiem. Przez jego środek płynęła rzeka z bardzo starym kamiennym mostem, zwanym Kingsbridge, który prowadził z rynku po jednej stronie na cmentarz kościelny po drugiej stronie rzeki. Żaglowce przybijały do niej od strony morza i kotwiczyły w pobliżu mostu. Zwykle schodziłem na dół i patrzyłem, jak marynarze rozładowują statki na brzegu rzeki. Żeglarze śpiewali dziwne pieśni, ciągnąc zaliny, a ja nauczyłem się ich na pamięć. Siadałem na brzegu z nogami zwisającymi nad wodą i śpiewałem razem z nimi, udając, że też jestem marynarzem. Marzyłem o tym, by odpłynąć tymi statkami, zostawiając kościół w padlbi w tyle, popłynąć w dół rzeki przez rozległe, samotne bagna do morza. Pragnąłem wyruszyć z nimi w świat, by szukać szczęścia w obcych krajach Afryce, Indiach, Chinach i Peru. Kiedy statki miały zakręt rzeki, wciąż można było zobaczyć ich ogromne brązowe żagle, górujące nad dachami miasta poruszające się powoli, jak łagodne olbrzymy, które bezszelestnie przechadzały się między domami. Zastanawiałem się, co mogliby zobaczyć, kiedy następnym razem zakotwiczą w Kingsbridge i marzyłem o krainach, których nigdy nie widziałem. Siedziałem tam i patrzyłem, aż zniknęli z pola widzenia. W tamtych czasach miałem w Paddleby trzech wielkich przyjaciół. Jednym z nich był Joe, Człowiek małż, który mieszkał w małej chatce nad brzegiem wody pod mostem. Ten stary człowiek był po prostu cudowny w robieniu rzeczy. Nigdy nie widziałem człowieka, który miałby tak zręczne ręce. Naprawiał dla mnie moje statki zabawki, którymi pływałem po rzece, budował wiatraki ze skrzyń i beczek, potrafił robić najwspanialsze latawce ze starych parasoli. Joe czasami zabierał mnie na swoją łódź do połowu małży, a gdy przypływ się kończył, wiosłowaliśmy w dół rzeki aż do brzegu morza, aby sprzedać małże i homary. Tam na zimnych, samotnych bagnach widzieliśmy latające dzikie gęsi, kuliki, krwawodzioby i wiele innych gatunków ptaków morskich, które żyją wśród soli rodów i długiej trawy wielkiego słonego bagna. A kiedy wieczorem podpływaliśmy w górę rzeki, widzieliśmy jak światła Kingsbridge migoczą o zmierzchu, przypominając nam o herbacie i cieple ogniska. Innym moim przyjacielem był Matthew Mag, człowiek kocie mięso. Był zabawnym staruszkiem z wadą wzroku. Wyglądał okropnie, ale naprawdę miło się z nim rozmawiało. Znał wszystkich w Paddleby, nawet psy i koty. W tamtych czasach bycie człowiekiem od kociego mięsa było na porządku dziennym niemal każdego dnia można było go spotkać na ulicach z drewnianą tacą pełną kawałków mięsa nadzianych na szpikulce wołającego mięso my i ęsy, o ludzie płacili mu by dawał to mięso ich kotom i psom zamiast karmić je psimi herbatnikami lub resztkami ze stołu Lubiłem chodzić ze starym Matthewem i patrzeć, jak koty i psy przybiegają do bramy, gdy tylko usłyszały jego wołanie. Czasami pozwalał mi samemu dawać zwierzętom mięso, co uważałem za świetną zabawę. Wiedział dużo o psach i przedstawiał mi nazwy różnych ras, gdy szliśmy przez miasto. Miał też kilka własnych psów. Jeden, hard wyścigowy, był bardzo szybki, a Matthew wygrywał nim nagrody na sobotnich wyścigach. Inny, terrier, był świetnym szczurołapem. Człowiek od kociego mięsa zajmował się także łapaniem szczurów dla młynarzy i rolników. Moim trzecim wielkim przyjacielem był Luke Pustelnik, ale o nim opowiem więcej później. Nie chodziłem do szkoły, ponieważ mój ojciec nie był na tyle bogaty, by mnie tam posłać, ale bardzo lubiłem zwierzęta. Spędzałem więc czas zbierając ptasie jaja i motyle, łowiąc ryby w rzece, wędrując po okolicy w poszukiwaniu jeżyn i grzybów oraz pomagając Joe'emu naprawiać jego sieci. Tak, to było bardzo przyjemne życie, które wiodłem w tamtych, dawno minionych czasach, choć oczywiście wtedy tak nie myślałem. Miałem dziewięć i pół roku, i jak wszyscy chłopcy, chciałem dorosnąć. Nie wiedząc, jak dobrze mi się powodzi bez troski zmartwień. Zawsze tęskniłem za czasem, kiedy będę mógł opuścić dom ojca, popłynąć jednym z tych wielkich statków, popłynąć w dół rzeki przez mgliste bagna aż na morze, w świat, by szukać szczęścia. Hej Lisku. czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.